No kochani, jak to mówię od dwa tysiące trzynastego roku, kolejny dzień w raju. <laughs> Tym razem raj mnie dopadł w ten sposób, że muszę wam coś powiedzieć, kochani. Jestem załatwiony. <laughs> Wiem, nie ma, nie, nie ma po co się cieszyć, ja wiem. <laughs> Sprawa wygląda następująco. Mm. A mianowicie <laughs> nie mogę sprzedać samochodu w Maroku. Samochód jest z dwa tysiące siódmego roku, a tu tylko można yy, sprzedać samochód, który jest do pięciu lat. I już byłem nawet u dwóch y, takich prawników, żeby się doradzić, jak to zrobić, żeby można było coś pokombinować. Ale niestety każdy z nich, y, nieodpłatnie oczywiście, po przyjacielsku, powiedział mi, że nie ma szans, że muszę po prostu albo wrócić do Hiszpanii i tam go sprzedać, albo jechać dalej na Mauretanię i tak dalej. Być może tam go sprzedam. Tylko znowu koszty podróży, nie? Czyli Afryka się oddala. Będę musiał wrócić do Hiszpanii, żeby sprzedać samochód. <laughs> No, żeby znowu wrócić do Polski, słuchajcie, niestety. Ponieważ dzwoniłem do ojca Benedykta i on powiedział mi, że by pojechać do Republiki Środkowej Afryki, bo też orientował się jeszcze, kilka razy dzisiaj rozmawialiśmy, bo też kombinował tam z jakimiś osobami z ambasady R S A, to mówi, że niestety, ale muszę mieć wizę, na którą się czeka ponad miesiąc. Obojętnie gdzie będę, czy w Polsce, czy w Hiszpanii, czy najlepiej we Francji, to czeka się na nią miesiąc. Muszę mieć szczepienie na żółtą febrę i to jest obowiązkowe, bo na pokład samolotu mnie nie wpuszczą. No a z drugiej strony, jeśli wjechałem do Maroka, także od strony właśnie um, ojca Benedykta tak to wygląda, um, że i tak czy siak czekają na mnie, no nie tylko na mnie, bo tam kilka osób jeszcze z Polski przyjedzie, muzyków kilku, w połowie stycznia dopiero. <laughs> Także sprawa się skomplikowała bardzo. No i właściwie byłem tu miesiąc w Maroku, bardzo dużo doświadczyłem cudownych chwil i różnych też. Ale myślę, że to było bardzo duże, fajne doświadczenie i będę musiał wracać jednak do siebie. Także tak to wygląda. Jeszcze się zastanawiam, czy sprzedać ten samochód w Hiszpanii, czy go sprzedać w Polsce. No bo do Hiszpanii mi nie będzie stać jeszcze na podróż jakoś, żeby się dostać, bo yy, tutaj na autostrady yy, razem z, prze, z paliwem to może stracę jakieś mm, Nie wiem, oko-, może około dwieście euro, może mniej, może mniej, no może mniej. Może sto euro, tak, może sto euro. Yy, może, no może więcej, tak, więcej, no. dwieście euro może być, tak, chyba z dwieście euro tu starczy, yy, stracę. Yy, plus jeszcze prom teraz sto pięćdziesiąt, yy, z Ceuty do Hiszpanii. Także słuchajcie, no zapowiada się ciekawie. Nie wiem, jak to przeżyję finansowo i w ogóle czy przeżyję. Yy, nie wiem, będę spał w samochodzie po prostu, tak będzie najprościej. Mm, no i, i tyle właściwie. Hmm. Niech to szlak. <laughs> Niech to szlak. No. No, gdybym miał po prostu możliwość podróżowania dalej, to może jakoś by się to udało, ale mm, panowie, którzy rozmawiałem z nimi, z nimi, jeżeli chodzi o podróż dalej, bo są duże opłaty też na nowych autostradach, nie tylko w Algierii, ale w różnych innych krajach. I są też opłaty, jakby to powiedzieć, <laughs> jakby podatki takie do, do zapłacenia przy wjeździe do danego kraju. I powiedział mi, że taki koszt tej podróży może być nawet, jak on powiedział, trzy tysiące, trzy tysiące euro? No strasznie dużo po prostu. Wyliczył mi to, nie wiem skąd on wziął to wszystko. Także to w ogóle się nie opłaca. Nie wiem, czy w Mauretanii udałoby mi się sprzedać ten samochód, bo to już by było coś z Mauretanii, może też bym musiał też załatwić wizę, nie? I te szczepienie. Nie wiem w ogóle co dalej. <laughs> Jeszcze muszę to przemyśleć i podjąć decyzję i po prostu wyruszyć stąd. Bo każdy pobyt tutaj, no to jest wydawanie pieniędzy. Sprzedałem już aparat fotograficzny swojego Nikona. Czekam właśnie na pieniądze, aż przyjdą. Jestem w, w trakcie sprzedawania namiotu też, też go z tego sprzedać, bo to też jest jakaś kasa. No i, i tyle, i powrót <laughs> do domu. No, niezbyt to ciekawie wyszło. No ale, ale, ale doświadczenia, doświadczenia zbieram. <laughs> Także tak to wygląda, kochani, z mojej strony. Szkoda, że tak mało osób mi pomagało finansowo. Myślałem, że e, przyjaciele się odezwą i coś będzie się ruszy, ale to faktycznie będę musiał to zweryfikować wszystko i chyba zmienić całe życie. Na to wygląda. Chyba po prostu zacznę żyć po swojemu. <laughs> Na to wygląda, że te Maroko mnie nauczyło dużo, że mogę polegać tylko na, na sobie i kilku osobach właściwie. Na palcach można policzyć jednej ręki. Także tak to wygląda.
Wszystkiego dobrego, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli macie ochotę jakieś, e, na jakąś przygodę, no to wyruszcie tam, gdzie chcecie, e, w drogę, jaką chcecie. Podejmijcie to ryzyko. Bo jak nie podejmiecie tego ryzyka, to nigdy nie sprawdzicie tego, co się dzieje w waszym życiu. Może się okazać, że, że wszystko jest po coś. <laughs> Trzymajcie się, kochani. Trzymajcie się, papa. Pa. Hej.